Moi drodzy, tego razika, którego teraz widzicie, nie wiem, jak tu sobie siedzieć, żeby dobrze <laughs> być w kadrze. Porażka, porażka, ale nie, nie dam się. Jesteście na kanale Malowanie Obrazów Krok po Kroku. Ja nazywam się Adam Razik i dzisiaj jest awaryjny odcinek, po prostu bardzo, bardzo odmienny od tego, którego mnie oglądacie. Ale zacznijmy jak zwykle. Czołówka i powiem, o co chodzi. Tak, Adam Razik. Malowanie obrazów krok po kroku. Myślicie, że się poddam, że się załamię? Nie, nie, nie. Nastąpiła awaria mojego sprzętu, mojego aparatu i po prostu nagrywam dzisiaj do was, a że chcę z wami być i chcę się pokazać jak zwykle, to nagrywam smartfonem. Zrobiłem próby przy świetle takim jak zwykle. Okazało się, że... Te, także przepraszam dzisiaj za światło, za dźwięk, za wszystko, co tutaj się... Wybaczcie mi. Ale chcąc być z wami, to po prostu... Yy, po prostu jestem w takiej formie, w takim przekazie, w takim, w takim wyglądzie, jakim jestem. Napociłem się tu, żeby coś... Nawet widzicie, Jaśka nie ma. Jasiek będzie na, po naprawie sprzętu. Sprzęt będzie naprawiony, nie wiem za ile, podobno na początku sierpnia, albo gdzieś ósmego sierpnia, o ile da się naprawić. Nie wiem, myślałem, może zamknąć ten kanał, może już skończyć. Nie, nie dam się. Tym, co mam, tak jak umiem, tak jak potrafię. Bądźcie ze mną, wspierajcie, a, a będę, będę, bo się zaparłem, że będę. Jasiek będzie skończony, jak już będzie sprzęt naprawiony. Dzisiaj tu namalowałem się, pokazywałem wam, jak te farby mieszać. Wziąłem ten obrazek, troszeczkę z niego zrobiłem, ten, pamiętacie taką abstrakcję tutaj <laughs> troszeczkę już, ale już zapomnijmy o tym. Zobaczcie, jak teraz wygląda. Troszeczkę chciałem go, yy, mówiłem o kolorze, o tym, że te ciepłoty, na to zwracajcie uwagę, żeby obrazy wasze nie były, yy, żeby szukać tych niuansów, żeby w, w obrębie jednej barwy, na przykład niebieskiej, yy, szukać różnych odcieni tego. Tu mówię o odcieniach, a tutaj pewnie to nie wygląda ten, yy, mówię, przy jednej żaróweczce teraz to robię i tak jak to wygląda, tak wygląda. Dzisiaj się skupię na tym i powiem na parę pytań yy, i Kasia napisała do mnie yy, i pewnie wielu z was się z tym boryka i wielu by chciało, yy, malując i robiąc to, co robicie, czyli malujecie obrazy, chcecie z niego z tego żyć, że jak mówię, nie, ja na przykład nie maluję po to, żeby zarabiać, ale zarabiam po to, żeby malować, żeby, żebyście mogli to robić, to wymagana jest, to trzeba by było coś tam kiedyś sprzedać, żeby, żeby mieć na te farby, na te pędzle, na to wszystko, co, co potrzebne do malowania. Nie powiem dzisiaj, o, zrobię taki oddzielny odcinek o tym, jak sobie z tym radzić i jak sprzedawać, bo moją ideą jest w ogóle tak. Dlatego powstała grupa kreatywna, która mi od lat chodziła po głowie i pomagania właśnie takim ludziom jak wy, jak ci, którzy malujecie, wy, wy którzy malujecie. I grupa kreatywna, y, taką moją ideą, takim moim marzeniem, założeniem, zamierzeniem jest to, żeby właśnie była dla takich ludzi, żeby ci ludzie, którzy chcą malować, którzy chcą z tego żyć, żeby mogli po prostu sprzedawać te swoje obrazy. No bo wiadomo, że z takich pobudek, jakich tego, tej potrzeby serca to robimy i chcemy się cieszyć tą pasją, chcemy z tego czerpać jak najwięcej tej przyjemności i radości, bo to jest naprawdę niesamowita radość, jak odkrywasz tą plamkę po plamce, jak o, o, ostatnio ktoś mi nawet napisał, że ten ostatni mój odcinek z odcinków, kiedy malowałem tylko fasolę, było widać te moje zmagania, te, te moje, to, ten, ten trud, który wkładałem w ten, ale widzicie, że tam nie było, jeżeli było zniechęcenie, to, to jakieś takie też podszyte taką pewnością siebie i radością, że po prostu z tego wybrnę. Bo oto taką pewność siebie powinniście w sobie wyrabiać i nad taką pewnością siebie pracować, żeby, żeby a ja wam, wam właśnie w takim wyrabianiu w sobie takiej pewności siebie w tym, co robicie, pomagać. I właśnie, wracając do mojej idei grupy kreatywnej, to w założeniu będzie taka strona, nawet powstanie strona internetowa z taką galerią, z poszczególnymi osobami, które tam wchodzą w skład grupy. Z, każdy będzie miał swój profil taki, no tak jak, nie wiem, jak profil na Facebooku, tylko to będzie, wiesz, koloryści polscy, kreatywni Polska, koloryści polscy bis, czy post, po prostu post postów, koloryści polscy dwudziestego pierwszego wieku. Ludzie kochający kolor, kochający malowanie, kochający malarstwo. Tacy, którzy... To będzie marką, to będzie marką. Jak znajdziesz się w tej grupie, znajdziesz się na takiej stronie, znajdziesz się, to będzie ci łatwiej. Ja wiem, co to znaczy sprzedać obraz. Ja wiem, bo co jest potrzebne do sprzedawania obrazu? Co, co jest potrzebne, żeby obraz sprzedać? Wzbudzenie w kliencie, w waszym y, przyszłym kliencie, w tym, który ten obraz kupi, potrzeby takiej chęci, że chce go mieć. Wiadomo, jedną z podstawowych rzeczy, żeby taki obraz sprzedać, yy, a której nie macie, to jest nazwisko, którego jeszcze nie macie, nie wyrobiono macie markę, że to Jan Kowalski to jest na pewno ten, którego chcę mieć, bo i kolejka się ustawi po to, żeby, żeby ten obraz od tego Jana Kowalskiego kupić. Czy Marii Nowa, Nowak. Ale tego nazwiska jeszcze nie mając, musicie wzbudzić potrzebę chęci nabycia tego, kupienia tego obrazu w tym waszym odbiorcy. A że obrazy, etapy, na których jesteście, ten, to jeszcze nie jest, wiecie, to, że niejednokrotnie to taką, to po prostu nie jest jeszcze na tyle, na tyle dobre, na tyle jeszcze tak, tak piękne, tak po prostu, że chce się go mieć. Wiem, zdaję sobie z tego sprawę, bo, bo to jest tak u każdego twórcy, że po prostu zdaje sobie sprawę z jakości, z wartości swojego dzieła, z wartości tego, co, co namalował. I cały czas to jest takie, cały czas dążenie do tego, do doskonałości, do, do, do bycia lepszym, do bycia lepszym, do bycia lepszym. I pokonywanie tej drogi, pokonywanie tego dystansu do tego, żeby te obrazy były coraz lepsze, coraz lepsze, coraz lepsze. I dlatego, jeżeli jeszcze nie jesteś na takim, to nawet takim wspomożeniem będzie taka grupa kreatywna. Po pierwsze, to na tej drodze y, ułatwi wam po prostu kontakt z ludźmi, którzy tak samo y, jak wy maluje, malują. Y, łapanie, wyłapywanie tych, y, tych porad, wyłapywanie tych opinii y, innych. Y. Najważniejsze właśnie tym jest to, żeby jak masz obraz, chcesz go sprzedać, to zapytaj bliskich, y, koleżanek, kolegów, y, kogoś, podziel się z tym. Jeżeli, jeżeli ten obraz namalowałaś, namalowałeś, to co w nim, jeżeli ktoś mówi, nie, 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 chociaż <laughs> to jest właśnie najbardziej najgorsze, że, że ludzie nie są szczerzy w takich, szczególnie nasi bliscy, żeby nas nie, nie, nie zniechęcać, to, to mówią, nie, jest okej, super obraz, fajnie, na pewno go sprzedam, na pewno jest, sami nie kupią, ale wiecie, to nie, to po prostu musi być taka krytyka, taka, wiecie, podbudowana y, tym, tą prawdą, tym, że, że to jest, y, żeby wam zwrócili uwagę na to, jeżeli sami nie widzicie tego, y, co by tam poprawić, co by tam zmienić. Po prostu ten obraz musi być dobry. Żeby go sprzedawać, to musi być dobry. Jeżeli nawet, y, ja wiem, że to jest takie mówienie, wiesz, teraz masz y, sprzedać obraz, bo nie masz z czego żyć, nie masz... <laughs> Rachunki czekają, wszystko czeka, po prostu, a tego nie ma, nie ma tych pieniążków, no to po prostu każdej metody się chwycisz, żeby jakoś to zdobyć i taka potrzeba też jest jak gdyby motywująca, kreująca, odnajdująca w nas takie sposoby, żeby właśnie jak tam dotrzeć do tego klienta, któremu... No bo to też bywa tak, że yy, nawet jeżeli ty nie jesteś przekonany czy przekonana o tym, że ten obraz jest dobry, to komuś może się podobać. Dlatego ważne jest, żeby na przykład się pokazać z tym. Nawet jeżeli ty jeszcze nie, nie uznajesz, że on jest już skończony, że dobry, że po prostu jest w najlepszym swoim wydaniu, to to pochwal się tym. Są te profile społecznościowe, te, te, po prostu pokazuj to, pokazuj ludziom i pytaj, co w nim zmienić, co w nim poprawić.
Ja właśnie będę się starał i pracuję nad tym i, i, i coraz im dalej z czasem to będzie to y, dla was bardziej... Y, zobaczycie po prostu efekty tego, że jak już powstanie... Y, teraz jest grupa facebookowa. Ludzie się dzielą swoimi spostrzeżeniami na temat swoich prac. Wymieniają spostrzeżeniami, wymieniają opiniami i możemy już na tej bazie pracować. Plus kontakt ze mną i moja jak gdyby opinie, o, o, ocena tego, ocena czy ukierunkowanie, porady, co tam zmienić, jak wybrnąć, jak gdzieś tam odnaleźć tą dobrą drogę. Ale będzie, kiedy już to powstanie, kiedy będzie ten profil, będzie już, będziesz już coraz lepszy, coraz lepsza, to to też będzie jakąś marką i miarą tego, że, że wiecie, ludzie będą chętniej kupować od kogoś gdzieś tam właśnie z takiego miejsca, w którym wiadomo, że to już jest, tam są ludzie, którzy dobrze malują, tam są, to, to będzie marką, to będzie po prostu... Dlatego ja zachęcam z tej strony was, żebyście, żebyście brali w tym udział i uczestniczyli tak, żeby jak najwięcej korzystać z tego i jak, żebym ja wam mógł jak najwięcej pomagać, a z drugiej strony, żebyście po prostu rozwijali się, ciągle doskonalili, ciągle doskonalili. Taką marką właśnie to, to ci Kreatywni Polska powinni być i będą i, i mam nadzieję, że, że nie mówię tutaj pustych słów, nie rzucam w, <laughs> i że to się stanie faktem. Natomiast teraz co ci radzić? No to jeżeli próbujesz, no to mówię, pokaż się, pokaż. Jeżeli masz obraz do sprzedania, czy obrazy, to najprostsza rzecz, jeżeli znajdziesz chętnego, komuś się to podoba, to zaproponuj. Nie wychodź od razu z ceną, która go zbije z nóg i powie nie, nie, to... Ale nie możesz też z drugiej strony iść w taką ścieżkę, że po kosztach tam, po... Byle kupił, byle kupił, za pięćdziesiąt złotych, ale kupił, a na materiały wydałaś sto. To nie może być tak. Najlepiej yy, sprawdzonym sposobem to jest yy, zapytanie, ile mógłbyś, czy mogłabyś ta osoba, która chce to kupić, yy, mi zaproponować. No oczywiście z taką, wiecie, żeby to nie było obraźliwe, nie? <laughs> Wiadomo, tak jak teraz powiedziałem, że zapłaciłem za materiały, za podobrazie, za farby, za ten, popracowałem trzydzieści sto godzin nad obrazem, a ktoś mi proponuje pięćdziesiąt złotych, to, to nawet nie jest jedna dziesiąta, czy tam może jedna dziesiąta, jedna, jedna druga moich kosztów, a włożyłem, oprócz pracy, którą w to włożyłam, włożyłem, to jeszcze jest koszt tych materiałów dużo, dużo wyższy. Dlatego to, to też nie może być tak. Ale zaproponuj coś więcej, żeby ten klient poczuł, że kupił wartość, że kupił coś wartościowego za stosunkowo dobrą cenę, tak? Że i ty jesteś zadowolony, zadowolona z tej ceny, którą uzyskasz, i on jest zadowolony.
Bo wiemy, jakie chodzimy po galeriach, widzimy, malujący to wiedzą, widzą, jakie są ceny w galeriach. Wiadomo, tam znajdują się obrazy osób, które z nazwiskami już, które jakoś na rynku, z dorobkiem z, i tak dalej. I one mają wygórowane ceny, to naprawdę są wysokie ceny. No ale też wiemy jakąś taką najniższą cenę, jaką. No, no nie może taki pejzażyk kosztować w galerii sztuki nawet średniego, średniej klasy malarza nie, nie może kosztować sto złotych. No to nie jest cena za, za obraz, jeszcze olejny obraz na przykład i nawet takiej wielkości, tam czterdzieści na trzydzieści centymetrów, nie będzie kosztował sto złotych, tylko ta cena będzie co najmniej pięćset sześćset złotych, to minimum podejrzewam za taki obraz, a w tym jest jeszcze, w tej cenie jest jeszcze koszt yy, tej marży, ta marża yy, galer, galernika, galer, yy, te, tego właściciela galerii. Także taki koszt, przy, przyjmij sobie jakąś minimalną kwotę, którą yy, za obraz, jeżeli na przykład wkładasz w obraz yy, i te koszty zamykają się na przykład w stu złotych, no to staraj się sprzedać, żeby ten obraz co najmniej kosztował drugie tyle albo dwa razy tyle, czyli na przykład trzysta złotych. To już by było dobrze i to, jeżeli z taką będziesz y, proporcją sprzedawała, sprzedawał obraz na początku, to bądź z tego zadowolona, bo to naprawdę jest dobra cena. Jeżeli na przykład sto złotych, no plus godziny pracy, które nad tym spędziłaś, spędziłeś, kosztuje, jest koszt tego namalowania tego obrazu, to trzysta złotych to już będzie dobra cena, naprawdę dobra cena. A jeżeli dostaniesz pięćset, to już będzie naprawdę super. Także ja y, radzę pokazywać się, nie bać się, nie mieć tej obawy w sobie, pokazywać, nawet wrzucić na jakiś portal taki ogłoszeniowy. Gdzieś tam są już, jest tych portali bardzo dużo, tam O L X czy jakiś inny, gdzie są różne kategorie tych, tych grup, czy tam są te, te, te grupy, tam nie wiem, jakiś wystrój wnętrz, czy tam, czy portale społecznościowe, czy jakieś właśnie takie wrzucisz i tylko żeby nawet nie może z ceną od razu, tylko wrzuć obraz, określ jego format, jego yy, technikę, w jakiej powstał i tak dalej. <clears throat> Dla osób, które cię nie znają, to tam możesz też krótko tam o sobie napisać, że, że malujesz tam i, i cokolwiek o sobie, albo tylko nazwisko i po prostu i sąduj. Najpierw wy, wysąduj, wyte, przetestuj to, czy to wzbudza zainteresowanie. Ja robię też tak, że jak coś nie wzbudza zainteresowania, to znaczy, że coś w obrazie jest nie tak, coś... To pytaj też, jeżeli na takich portalach społecznościowych, no to pytaj o, o, o ocenę, o opinię. Jeżeli ci się podoba, to napisz, co ci się podoba, a jeżeli ci się nie podoba, to też napisz mi, co ci się nie podoba w tym obrazie, tak? To jest też istotne. I wtedy możesz już przy minimalnym tam poprawić coś tam, jeżeli tego nie widzisz, a ktoś ci mówi od razu, że tam to powinno być inaczej, no przecież to nie jest tak. Czy kupiłbym go, czy kupiłabym go, ale Nie, już nie, nie patrz na takie opinie, gdyby to były łódki, a tam jest, yy, tam są kwiaty, nie? To, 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 ale gdyby to było na przykład, kwiaty były czerwone, a są żółte, no to też może akurat dodaj tam smaku i, i spójrz na to, może są żółte, a może czerwone? Może czerwone w tym kontekście, może trochę tło zmienię, może coś, może parę szczegółów dodam, może yy, coś tam zagram światłem, może jakoś inaczej, żeby ten obraz miał coś w sobie, żeby miał jakąś takiego, wiecie, ja będę też o takich rzeczach mówił, o takich metodach, jak, jak taki obraz, yy, nadać mu takiego charakteru, żeby to nie było, nie wyglądało surowo, żeby to nie było, ja tego właśnie chcę was uczyć, tego chcę uczyć, żeby, żeby po prostu, bo ja widzę, ja przysyłacie mi obrazy, ja przepraszam was, że nie, nie zawsze wam odpowiadam i, i ja teraz będę starał, ja, ja już sobie tak przyrzekam, ja, może to, to dobrze, że ten sprzęt się zepsuł i po prostu i teraz więcej czasu będę na to poświęcał i więcej uwagi na to, bo ja sobie znowu zacząłem budować profile tutaj ludzi. Nie widzę jeszcze tej pracy mojej z, z tej, ale z mojej strony, że, że ja o was myślę, że ja o was pamiętam i ja, ja pracuję nad tym, żeby wam wskazywać. Ja każdą osobę mam już rozpisaną, każdą osobę tych prac, którą tam na kreatywnych mi pokazujecie, mam jak gdyby w głowie i siedzę i myślę, jak wam podpowiedzieć. Monice to, Ewie to, Markowi to, po prostu Jurko, po prostu to, żeby każdy z was poszedł w dobrą stronę, żebyście z mojego punktu widzenia, jeżeli mnie zaakceptowaliście, jeżeli chcecie, żebym wam doradzał, poradzał i kierunkował wasze działania, no to no mam troszeczkę więcej doświadczenia niż wy, dlatego spróbujcie, zdajcie się na moją jakąś podpowiedź, a zobaczycie, czy to przyniesie efekt. A z efektu mnie będziecie rozliczać, z tych owoców, które <laughs> będziecie zbierać w postaci tego, że będziecie sprzedawać swoje obrazy i będziecie się w tym doskonalić i będziecie wie-, wiedząc, mając tą świadomość, jak to zrobić lepiej. Dobra, to tak było krótko i przepraszając za jakość mojego nagrania dzisiaj, za to, ale na koniec też chciałem o tym powiedzieć, że nie zniechęcajcie się, po prostu widzicie, sprzęt mi padł, nie mam nic, teraz przy jednej lampce to nagrywam, spróbowałem z moim oświetleniem, nie dało się, blada twarz, płaska. Ja tutaj malowałem obrazek, oczywiście to się nie, nie mogę tego puścić, bo po prostu tam nic nie widać z tego, co tu opowiadałem. O, o tych różnicach kolorowych, co tutaj zmieniłem, koloru, co tam zmieniłem, jak szukać ich niuansów, jak w niebieskiej odnajdywać różne y, temperatury, jak mówię o tej ciepłocie niebieskiego, no to nie znaczy, że ciepłota niebieskiego, że nagle niebieski będzie ciepły, tylko chodzi o to, że może być niebieski cieplejszy, może być niebieski chłodniejszy, on jest cały czas chłodny, bo on jest niebieski, to jest jedyny chłodny kolor podstawowy, zimny, ale on może mieć różną temperaturę i żeby nie, nie, nie różnicować tylko tego niuansami takimi, że rozbielę, przyciemnię, rozbielę, przyciemnię. Nie, żeby szukać tych smaczków właśnie w tych odmianach, że niebieski to jest indygo, to jest y, cyjan, to jest y, y, ultramaryna, to jest y, kobalt, to po prostu jest masę odmian. Jeszcze producent ma tu mi błękit nieba, tu błękit tam jakiś szafirowy, lazurowy i po prostu macie całą paletę różnej temperatury. Jest jeden niebieski w jednym chłodzie, w jednej temperaturze, w sensie, że on jest nazwany niebieski, jest kolorem zimnym, a popatrzcie, ile może mieć odmian w tej temperaturze, w tej ciepłocie. I tym, tym budujcie obraz. Oczywiście to nie jest tak, że jak jest ciepła plama, to przy niej musi być chłodna. Może być ciepła przy cieplej, ciepłej, ale czerwona przy pomarańczowej, ale wtedy też znajdźcie to, nie tylko rozjaśniając, przyciemniając. Znajdźcie tę różnicę w tych nasyceniach, na natężeniu tej barwy, ale temperaturą, temperaturą, tym, tą odmianą, odmianą barwy. Dobra, troszeczkę, żeby to, to było, żeby to było yy, czytelne. Zapraszam do oglądania. Będę tutaj yy, przy właśnie takich ograniczonych możliwościach i teraz w takiej formie, bo jak mówię, nagrywam to smartfonem i dźwięk będzie taki, jaki jest. Przez najbliższe tak parę, to podejrzewam, że będzie trwało do początku sierpnia, tam termin na ósmego sierpnia, jeżeli ten aparat się da naprawić, a jeżeli nie, no to nie wiem, pomyślę o... Dlatego może mnie wspierajcie intensywniej, to może, może jakoś coś tam wspólnie wy, wymyślimy. Bo nie chcę, żeby, żeby tracić ten kontakt, tracić to, to, to nagrywanie dla was. Zajmę się pracą teraz indywidualną, będę częściej, no ale będę tutaj wpadał i pokazywał wam z takich ograniczonych możliwościach, jakie mam. A z Jasiem Fasolem poczekam z kolorem, z tym, jak już Jasiu wygląda, żeby to już był naprawdę Jaś Fasola, barwny, kolorowy, taki jak sobie założyłem obraz. To będzie, będzie w tym trzecim finałowym odcinku po naprawie mojego sprzętu. Lajkujcie, subskrybujcie, pozdrawiam was bardzo gorąco w tym nietypowym odcinku, bardzo krótkim, ale zawsze, zawsze miło z wami tutaj spędzić czas i, i dziękuję za ten poświęcony czas, który, który mi tutaj zapewniliście, że, że właśnie jestem. Nie zrobię tego ruchu ręką, albo zrobię, spróbuję, jak to wyjdzie na smartfonie. Pozdrawiam was bardzo gorąco. Udostępniajcie, dzielcie się też z innymi, którzy wy-, wymagają, bo to, wiecie, wy też będziecie później takimi, jakimi ja, że będziecie innym doradzać. Ja też o to, o to mi chodzi. Nie zamykajcie się sami w swojej skorupie i tylko będę genialną malarką, genialnym malarzem. Po prostu dzielcie się tym, bo to nie jest, wiecie, wiedza tajemna. To trzeba po prostu być, być w tym i żyć tym, cieszyć się tym, bo kto nie jak nie ty, czy, czy ja? Kto jak nie ja? Kto jak nie ty? Kiedy jak nie teraz? Teraz. Teraz. I dla kogo? Dla kogo? Jak nie dla innych. Bo nie robimy tego tylko dla siebie. Z potrzeby, wiadomo, robimy to z potrzeby serca, bo to kochamy robić, ale żeby się tym dzielić z innymi. I tym optymistycznym akcentem żegnam się z wami i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Adam Razik, cześć!